Cześć, oddaję mikrofon.
Witam całą Częstochowę! Dużo osób do mnie pisało, że chciałoby mnie zobaczyć na gali Fame M M A pięć, to prawda? To jest tylko jeden, jedyny warunek. Jeżeli moim przeciwnikiem zostanie Marek Kruszwil. Zgadzacie się? Co na to Marek? Gdzie jesteś?
Moi drodzy, jeżeli dobrze zrozumiałem, właśnie Mini Majk wyzwał na pojedynek Lorda Kruszwila! Co? No i zobaczymy, co powie pan włodarz.
Słuchajcie, kochani, Michael od dawna już chciał pojawić się tutaj, w tym oktagonie. Jesteśmy naprawdę, stary, wdzięczni tobie, że dostrzegłeś naszą federację, że chcesz tu zawalczyć. Jak wiadomo, każdy szansę ma, każdy ma szansę się tutaj spróbować. I teraz wykonamy telefon do Marka i zobaczymy, czy on przyjmie wyzwanie.
Wam chyba nie odmówi!
Michael, czemu chcesz walczyć z Lordem?
Bo nie lubię tego łba.
Dobrze, słuchajcie, zadzwonimy do Marka. Na żywo dzwonimy do Marka.
Moi drodzy, w tym momencie Wojtek Gola na żywo dzwoni do Lorda Kruszwila. Zobaczymy, co będzie. Na głośno mówiąc.
Jeżeli można, to podgłośnijcie proszę tutaj mikrofon, aby było dobrze słychać.
Tak, słucham?
Cześć Marku, witamy cię. Cześć Marku, witamy ciebie.
Cześć, cześć.
Yy, czy ciebie słychać? Powiedz coś.
E, no, a co jest? Co się stało?
Słychać? Słuchaj, właśnie, właśnie zostałeś wyzwany przez Michaela do walki w oktagonie na gali Fame M M A pięć.
Halo? A, czyli, czyli rozumiem, że jestem teraz na żywo?
Jesteś na żywo.
E, I z kim?
Jeszcze raz?
E, z kim?
Mini Mike cię wyzwał do walki.
N- naprawdę? Bo ja na chwilę poszedłem do toalety, oglądałem pay-per-view. Mini Mike, tak?
Mini Mike cię wyzwał do walki.
O, to mnie trochę zaskoczyłeś, szczerze powiem.
Powtórz?
E, zaskoczyłeś mnie trochę. E, Myślę, myślę, że, że, że mógłbym się zgodzić i przyjąć wyzwanie.
Marek się chyba boi.
Powtórz.
Słychać mnie?
Słychać ciebie.
E, Myślę, że uff, mimo tego, że jestem tak teraz zaskoczony, to mógłbym przyjąć wyzwanie, e, ale pod warunkiem e, jednym, bo już od dawna e, planowałem.
Poczekajcie, proszę, prosimy o chwilę ciszy. Powtórz.
E, Od którego momentu mam powtórzyć? Od kiedy mnie nie słychać?
Nie, nie, nie słyszę w ogóle. Oj, coś kombinuje.
Pocz- Poczekaj, ja będę przekazywał to, co mówisz.
Moi drodzy, Wojtek dokończy tę rozmowę.
Przekażę, ja przekażę to, co mówi Marek.
Wojtek przekaże to, co mówi Marek.
No proszę, Marku, mów. Tak. Marek mówi, że przyjmuje wyzwanie pod warunkiem, że z jego części, z jego gaży zostanie przekazane pięćdziesiąt tysięcy złotych na cele charytatywne oraz że nasza federacja dołoży kolejne pięćdziesiąt tysięcy złotych również na cel charytatywny. Chcecie tego?
No to co, Marek, w takim razie widzimy się na gali Fame M M A pięć.
Marek pyta, czy jesteś na pewno tego pewny? Czy jesteś pewny?
Tak, jestem tego pewny.
On powiedział, że ciebie nie lubi. Marek mówi, że Marek mówi, że tym bardziej chce wziąć tą walkę. Marek pyta się, czy nie chcesz innego rywala.
Nie, tylko jego.
Okej, słuchajcie, oddaję mikrofon Arkowi i szacunek dla Minimajka, zróbcie hałas!
A więc...